Drugą. I Państwa reakcja, Państwa, którzy tu jesteście, osób, które spotykałem na ulicach, pytali się, Panie Maćku, mówili, Panie Maćku, fajna rzecz, kiedy część druga? A było to 3 dni po promocji tego albumu, części pierwszej w tym miejscu. Dziękuję panu prezydentowi Lechowi Wałęsie, który przyszedł, który oczywiście jest w tym albumie, bo tak jak Gdańsk, jak Pomorze jest specyficznym miejscem, tak prezydent Lech Wałęsa jest rozpoznawalnym i znanym, najbardziej znanym symbolem Pomorza, Gdańska i Trójmiasta. Naprawdę, gdziekolwiek byśmy się pojawili, Gdańsk i Wałęsa to jest to samo, naprawdę. Także raz się miałem okazję o tym przekonać, będąc panem w Niemczech. Ale jest tutaj w tym albumie taka ciekawostka. Państwo jesteście gdańszczanami, wiecie, że Jarmark Dominikański to było specyficzne miejsce. I na tym jarmarku wszyscy handlowali, ja też handlowałem. I wybrałem zdjęcie do tego albumu, młodzi ludzie handlujący książkami, dziewczyny w długich sukniach, drewniaki i na pierwszym planie młody człowiek, bujne jak czupryna dotąd do ramion włosy, w drewniakach handlujący Daniel oglądał to zdjęcie, on przygotował zdjęcie do albumu, powiększył zdjęcie na tak zwane 100% i tą twarz zobaczyliśmy na monitorze w całości.
Iwona idzie, wiesz? Weź Iwonę posuń.
I Daniel spytał się, Maciek, czy to nie jest Donald Tusk? Ja patrzę na to zdjęcie, podobny. No prawie jak on, prawie jak on, tylko trochę młodszy i włosy dłuższe. Wysłaliśmy to zdjęcie do biura Donalda Tuska, w biurze powiedzieli to samo. Podobny, ale pewności nie ma. I dopiero sam Donald Tusk rozpoznał siebie na tym zdjęciu. Jest to zdjęcie, jak macie książkę, na stronie 85.
Na jarmarku jak handluje.
Proszę bardzo. Donald Tusk z długimi włosami. Także oczywiście sprawdziłem na negatywach taty, czy są inne zdjęcia. Proszę wyobrazić, że mój tato szedł przez jarmark, zobaczył fajną sytuację, zrobił jedno zdjęcie i więcej takich zdjęć nie ma.
Jacek, a ciebie nie ma na zdjęciach, jak handlujesz na jarmarku? Właśnie, słuchaj, jak Maciek poszuka, to wiesz.
Jest oczywiście prezydent Lech Wałęsa. Dzięki prezydentowi Wałęsie tutaj do Gdańska przyjeżdżali wielcy tego świata. Jest zdjęcie, kiedy prezydent Lech Wałęsa razem z George'em Bushem i z małżonką pana prezydenta Wałęsy są pod pomnikiem stoczniowców. Jest zdjęcie z planu Człowieka z żelaza. Film kręcony w Gdańsku, scena z Kościoła Mariackiego. Ale też są inni ludzie, których witam, osoby. Jest Krzysiek Skiba. Krzysiu, dziękuję Ci, masz stałe miejsce w moim albumie. Też się pojawił drugi raz.
Drugi raz Krzysiek Skiba i proszę się nie sugerować, że z Krzyśkiem prywatnie chodziliśmy 12 lat do jednej klasy. Także jest Krzysiek tutaj w poprzedniej edycji jako zespół Big Cyc, teraz jako przebrany za piosenkarkę Szaza. Jest też takie zdjęcie mojego taty, 56 rok. 56 rok, Elżbieta Duńska-Krzesińska zdobyła złoty medal na olimpiadzie w Melbourne. Olimpiadzie w Melbourne i witana była przez kibiców Gdańska na dworcu głównym PKP. Tłum, ona nie idzie, tłum niesie ją na swoich ramionach. Ale jest też moje zdjęcie, to jest takie nawiązanie do teraźniejszości. Jest to zdjęcie, najnowsze zdjęcie z tego albumu. Są to nasze złotka, czyli nasze złote florecistki Sylwia Gruchała, Magdalena Nockiewicz, Katarzyna Kryczało i Małgosia Wojtkowiak. Witamy je serdecznie, są z nami razem, są też również w albumie. Jest też, koleje losu są różne. Kiedyś na ringu, dzisiaj pani poseł. Iwona Guzowska, jeszcze jako bokserka, kickbokserka, bo różne były jej koleje losu na ringu. Obecnie pani poseł Platformy Obywatelskiej bieżącej kadencji. Jest na zdjęciu z Darkiem Michalczewskim. Darka nie ma, będzie po godzinie 14. Także jest też dużo wydarzeń, o których może nie pamiętamy. Tutaj jeśli chodzi o stocznię, udało mi się odszukać takie wydarzenie, katastrofa szkoły zawodowej. Jest dużo życia codziennego, restauracji, gdzie starsi państwa spędzali swoją młodość, miejsc, w których chodziliśmy. Jest dużo zdjęć terenów dworca głównego PKP. Także życzę miłej lektury. Wiem, że niektórzy zostawiają sobie tą książkę na wieczór, żeby spokojnie przejrzeć i przeanalizować. I proszę mi wierzyć, ja, który przygotowałem te zdjęcia do tego albumu, głównie zdjęcia, na zdjęciach mojego taty, już po wydrukowaniu odnajduję co pewien czas nowe rzeczy, których nie udało się zauważyć. Gdzieś daleka jakaś konna bryczka, jakiś motor jadący, tramwaj jechał jedną inną trasą niż dzisiaj. Tak naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. A tradycyjnie pierwszy egzemplarz książki chciałbym wręczyć i wpisać się panu prezydentowi Lechowi Wałęsie. Także dziękuję bardzo, że państwu wszystkim za przybycie. Już oczywiście zapraszam też na Florecistki, Iwonę Guzowską. I było w ławach sejmowych przekazywane sobie wszystkim sejmom, wszystkim posłom, bo w dniu ukazania się Polityki na rynku było no niemałą sensacją. Było to do artykułu Życie gdańskich elit. Jest to Marian Krzaklewski na wyborach dziewczyny roku w Kristalu. Kiedyś były takie wybory, także to zdjęcie dosyć było wówczas popularne. A tutaj o, jest Iwona Guzowska i jest Darek Michalczewski. Dziękuję bardzo, zapraszam, panie prezydencie. Bardzo dziękuję. Zapraszam. Albo tak, robi pan znajomym. Został.
No to dawaj, no to już dawaj. Już dał. Życie mojej taty się mieszają. To jest, no, to jest ta szkoła zawodowa, nie trzeba będzie pamiętać. 65 rok, 65. Pięciu stoczniowców zginęło. Mało kto o tym pamięta, był taki cykl w ogóle w dzienniku o wielkiej katastrofa na wybrzeżu. Wielokrotnie ma miejsce, no to ja tego nie muszę powtarzać.
Przepraszam, teraz.